Maciek, przede wszystkim ogromne gratulacje, no bo na ten sukces pracowałeś całe lato i a nawet całą karierę.
No, bardziej właśnie to drugie, bo to całe życie pracuje się na, na sukcesy, to procentuje. E, także bardzo fajny dzień, nie tylko dla mnie, ale dla całej drużyny. Dobre skoki, które w końcu dały też dobre miejsca i myślę, że to e, zdecydowanie trzeba przyjąć ze spokojem, tak jak zawsze powtarza to Stefan Horngacher, że to jest jakby... Takie wyniki są normalne i tak trzeba je traktować bez, bez hura optymizmu, bez jeszcze dużo pracy przed nami. Jeden konkurs niczego nie zmienia, to jest e, początek sezonu, więc e, jeszcze długi sezon przed nami.
Dzisiaj po pierwszej serii wyświetliło się to piąte miejsce, trochę się śmialiśmy, że, że znowu piąte, ale tym razem nie dałeś się temu piątemu <laughs> miejscu.
Tak, no dzisiaj przebieg zawodu był troszkę inny niż zwykle. W pierwszym skoku czułem, że e, jakby wszystko poszło dobrze, ale no tam za bardzo nie było szans. Było widać szczególnie po mnie, zawodnicy mieli już lepsze warunki niż ja, mimo to skakali gorzej, więc to, to świadczyło o tym, że rzeczywiście było ciężko i ta sytuacja, gdzie mieliśmy bardzo dużo minusowych punktów za belkę, ale wiatr był tak zły, szczególnie za progiem, że i tak nie można było odlecieć. I tak jak rozmawialiśmy czy, czy z Kraftem, czy z Fettnerem zaraz po skoku, to mówili, że właściwie no, mieli takie samo odczucie jak ja, że za progiem tam w ogóle nie było noszenia. Ale no, tak mówię, przy dobrym skoku pierwszym byłem w stanie e, być na tyle wysoko, żeby w drugim powalczyć i taki, szczerze mówiąc, był plan, e, bo wiedziałem, że ci zawodnicy, którzy będą jechać po mnie, wyłączając Kamila, e, znaleźli się tam właściwie no, tylko dlatego, że mieli bardzo dobre warunki w pierwszej serii. To tacy typowi lotnicy i to e, Tepesz, także e, liczyłem na to, że jeżeli, jeżeli po swoim skoku będę prowadził, to na tym podium stanę i stąd też taka radość po skoku, kiedy przekroczyłem tą zieloną linię, wiedziałem, że to powinno wystarczyć do podium, kwestia, które miejsce i później jakby mój scenariusz się sprawdził, że ci lotnicy w tych ciężkich warunkach już nie odlecieli.
Jak to smakuje? Nie tylko podium, ale podium razem z Kamilem i, i to te najwyższe dwa miejsca.
Znaczy, no co mogę powiedzieć? Bardzo dobrze. Nie ma, nie ma tak mówię jakiegoś hura optymizmu. To jest te, taka satysfakcja po dobrze wykonanej pracy. To jest, to jest naprawdę udany dzień dla nas, ale no już trzeba myśleć o kolejnym konkursie, o regeneracji. E, także długi sezon przed nami, sporo pracy, tak jak mówię, i e, wiadomo, trzeba się z tego cieszyć, bo bez, bez radości to, to wszystko by nie miało sensu. E, I trzeba robić to przede wszystkim dlatego, że się to lubi i to sprawia radość, a dobre wyniki zawsze dostarczają dużo tej radości.
E, więc dzisiejszy dzień e, myślę, że będzie do końca bardzo, bardzo wesoły dla nas.
Jakieś planujecie świętowanie?
Nie, na pewno nie. Myślę, że też ze swojej strony jesteśmy świadomi tego, że właśnie ta regeneracja jest bardzo ważna, a po drugie też Stefan Horngacher zawsze powtarza, że zaraz po oddaniu ostatniego skoku jest myślenie o, o kolejnych zawodach i, i to ma szczerze mówiąc sens, taka, takie podejście, taka regeneracja, więc myślę, że dzisiaj e, jakieś zajęcia z fizjoterapeutą, być może e, dwa wyjścia do sauny, żeby troszkę się zrelaksować, dobra kolacja i do spania, bo rano wcześniej wyjeżdżamy na lotnisko, żeby wrócić do kraju i myślimy już o Engelbergu.
Jesteś też dziesiątym Polakiem, który stawał na podium Pucharu Świata.
No, tam statystyki nie są istotne. <laughs>
Ostatnie pytanie. Wczoraj na Domena nie było mocnych, a dzisiaj właściwie no, był tłem dla was.
No bo brat już w Kontynentalu nie skoczył, się załamał, bieda. <laughs> Śmialiśmy się przed konkursem, jak były wyniki z Kontynentala, że to już dzisiaj Prewse nie skoczą, bo jak już jeden zawiódł, to, to już pójdą za ciosem i się sprawdziło. A tak zupełnie na serio to e, dzisiaj były trudne warunki i jego styl skakania, jego styl skakania agresywny, plus też myślę troszkę no, brak doświadczenia i to, że jednak tej mocy w nogach nie ma, nie ma na tyle, e, skutkował tym, że nie był w stanie dziś odlecieć i o ile po pierwszej serii był dość wysoko, to w drugiej znowu były ciężkie warunki i nie był w stanie skoczyć na tyle daleko, żeby przesunąć się w rejony podium, także dzisiejszy dzień pokazuje, że z Prevcem też można wygrać.
No to dziękujemy, Maciek, i życzymy miłego powrotu do Polski.
Dziękuję bardzo.